Siema, z tej strony Janu i zapraszam Cię do oglądania filmu, w którym pomogę Ci wybrać pakiet E A F C dwadzieścia pięć oraz powiem Ci, jak najtaniej kupić tę grę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Na samym początku bardzo serdecznie Was witam. Była dłuższa przerwa na kanale, ale wracamy z materiałami, które pomogą Wam mieć więcej w E A F C. Począwszy od zakupu gry, jak i samego zarabiania w tej grze. Jestem handlarzem już od sześciu lat, a uczę tradować od trzech. Skupmy się na tym, co E A nam zaoferowało do zakupu, jakie mamy możliwości, bo są one niestety z roku na rok coraz bardziej okrojone. Ze względu, że sam gram na PlayStation, skupimy się głównie na konsolach. Jesteśmy aktualnie na stronie P S Store. Do wyboru mamy edycję standardową i edycję Ultimate. Dodam, że wszędzie mamy do wyboru tylko takie edycje, czy to na Xboxie, czy na P C. Edycja standardowa to nic innego jak podstawowa wersja gry i zawodnik na wypożyczenie. Natomiast edycja Ultimate to gra cztery tysiące sześćset FIFA Pointsów, jeden z trzech bohaterów, ale dopiero miesiąc czy dwa po premierze dostaniemy ich. Oraz oczywiście dostęp do gry siedem dni przed premierą, co na pewno ma ogromną wartość dodaną, bo tydzień potrafi zrobić ogromną różnicę, szczególnie na początku. Czysto schematycznie na samym starcie i tak FIFA Pointsów użyć nie możemy. Dopiero użyjemy je po siedmiu dniach, więc jedynie możemy zdobyć monety handlując, grając, no ale sama gra dla, da nam dobry budżet do handlowania, same rozgrywanie meczów. To jest ciekawa kwestia do poruszenia na pewno. Chociaż i bez tego da się w prosty sposób zarabiać, mając moje porady handlowe, które oczywiście jak co roku będą dla Was dostępne w niezmienionej od trzech lat cenie, czyli dwudziestu dziewięciu złotych miesięcznie. Link oczywiście macie w opisie, ale skupmy się na podjęciu decyzji. Jeśli ktoś nie ma dużych możliwości pieniężnych, to zakup edycji standardowej i handlowanie przez siedem dni jest jak najbardziej w porządku opcją, bo nie przepłacamy. Ale jak ktoś ma tych pieniędzy troszeczkę więcej, to może jak najbardziej kupić edycję Ultimate. Na ten moment ceny to trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych za podstawową wersję w tej bazowej cenie oraz pięćset dziewięć złotych za wersję Ultimate. Są to ogromne pieniądze, a ja zrobię tak, że osoba, która tych pieniędzy nie ma, e, dużo lub po prostu woli zaoszczędzić i to jakby jest w porządku, nie ma w tym nic złego, ja sam osobiście wolę zaoszczędzić, jeżeli mam taką, mam taką możliwość. Dlatego też zejdziemy jak najniżej z ceną edycji Ultimate do tego, żeby ona była jeszcze tańsza niż standardowa w bazowej cenie, a da się tak, wystarczy oglądać materiał do końca. Też oczywiście w międzyczasie w tym materiale, e, pojawią się takie smaczki, dzięki których będziecie mogli wygrać dostęp, e, do mojego serwera premium, na którym znajdą się porady handlowe. E, zawsze jest ciężko dołączyć na samym początku edycji tej, do tej, tej gry. Natomiast, e, taki smaczek, e, gdzieś w środku materiału ukryty na pewno Wam w tym pomoże, więc wyczekujcie, obserwujcie i oglądajcie do końca.
Sprawdźmy generalnie, jak najtaniej kupić tę grę z legalnych źródeł. Zniżka E A Play to dziesięć procent, czyli za Ultimate damy czterysta pięćdziesiąt osiem złotych, a standardowa wersja to trzysta trzydzieści dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Ale legalnie można jeszcze taniej to zrobić, kupując gift cardy na popularnych stronach. Każdy z Was wie, na jakich stronach można to zrobić. Jeśli nie wiecie, to dajcie znać w komentarzu, odpowiem Wam, ale w filmie tego nie powiem. Porównując z popularnych stron, przykładowo takie gift cardy, aby mieć czterysta pięćdziesiąt osiem złotych na wersję Ultimate, porównajmy sobie ceny tych gift cardów z dwóch popularnych, em, firm, które się tym po prostu zajmują. Na jednej z nich kupujemy gift cardy za trzysta pięćdziesiąt złotych w cenie dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych oraz sto złotych za osiemdziesiąt pięć złotych i piętnaście złotych za trzynaście złotych po prostu, więc mamy wtedy do wydania w P S Store aż czterysta sześćdziesiąt pięć złotych, no więc praktycznie idealnie nam się to rozłożyło. No a wydaliśmy na to łącznie prawdziwych złotówek trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych, więc kolejne sześćdziesiąt dwa złote zostaje u nas w kieszeni, a to już coś. Lepiej ta cena wygląda, e, lepiej ta cena wygląda za wersję oczywiście Ultimate. Po prostu lepiej to wygląda. E, z wersją standardową robimy identycznie i kupujemy sobie gift cardy dwa razy za sto złotych, płacąc osiemdziesiąt pięć złotych i raz gift card sto czterdzieści złotych, płacąc sto dziewiętnaście złotych. Łącznie wydajemy dwieście osiemdziesiąt siedem złotych. Ale na innej popularnej stronie, e, podam Wam tylko, ile wydacie łącznie na to. Mniej więcej trzysta pięćdziesiąt złotych to jest gift card z innej strony za trzysta szesnaście złotych, sto złotych za osiemdziesiąt osiem złotych, więc za edycję Ultimate wychodzi czterysta cztery złote. Za standardową wyjdzie Was tak, trzysta złotych za dwieście siedemdziesiąt osiem złotych plus trzydzieści sześć złotych za dwadzieścia siedem, łącznie wydajecie trzysta pięć złotych. Jest to troszeczkę więcej, ale ta druga strona jest zdecydowanie bardziej popularna. Opcji jest generalnie sporo na zaoszczędzenie, bo równie dobrze możecie całą tę kwotę podzielić na dwa. Minus pięćdziesiąt procent od tej ceny gift cardowej. Dlaczego tak można zrobić, zapytacie. Możecie kupić to ze swoim kumplem, któremu udostępnicie konto, swoje gry, subskrypcję P S Plus, czy tam Xbox, bo na Xboxie też to działa. I macie wtedy dostęp do dwu-, dwóch różnych kont E A, czyli dwa różne kluby można utworzyć na jednej zakupionej grze. Więc to, co macie wyżej, dzielicie sobie na dwa. Przy wersji Ultimate, em, tej lepszej, droższej, tylko jedna osoba będzie miała pakiet FIFA Pointsów, ale możecie grać siedem dni oboje wcześniej. Em, Mega dobry sposób, działa tak jak wcześniej wspominałem na P S pięć, na, ogólnie na PlayStation, na Xboxie i za pomocą konsoli, udostępniania konsoli w panelu ustawienia. Dla P C niestety takiej opcji nie ma, natomiast dla P C jest troszeczkę lepsza, ale Do tego do, dalej dojdziemy. Najpopularniejsze sposoby, jak zaoszczędzić, jak zaoszczędzić jak prawdziwy Polak, już znacie i nie ma w tym naprawdę nic złego. Nie bójcie się tego mówić głośno, bo po co przepłacać, jak można taniej. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to powiem Ci, że da się jeszcze, jeszcze taniej to zrobić. Tylko za to odpowiedzialności już nie chciałbym brać. Oczywiście powiem Wam, jak to zrobić, no bo był, nie byłbym sobą, gdybym tego Wam nie powiedział. Działa to oczywiście bez problemu, ale czasami czytając pewne portale właśnie typu Reddit czy inne tego pokroju portale, można dowiedzieć się, że są za to niestety banowane konta. Także róbcie to oczywiście na swoją odpowiedzialność. To musi być oczywiście zawarte w tym materiale, że wszystko robicie na własną odpowiedzialność, ale krótko mówiąc i pokazując, jak ja to robiłem, wystarczy, że macie V P N-a. One są darmowe na jakiś czas, na przykład dwa tygodnie za darmo, tydzień za darmo, miesiąc za darmo. Zalogujecie się nim do nowo utworzonego konta, na przykład Steam, Epic Games i tam dokonacie płatności w innej walucie. Na Steam przykładowo E A F C w lirach tureckich jest za sto trzydzieści cztery złote. Wersja podstawowa oczywiście, natomiast to jest naprawdę ogromna różnica. Rok temu, e, mówiło się o Argentynie, żeby płacić w argentyńskiej walucie, ale aktualnie, e, tam jest, jest, jest jakieś takie zobowiązanie, że trzeba płacić w dolarach, dlatego w tym roku niestety z Argentyny nie korzystamy. Em, jest to po prostu ciężkie do obejścia z tego względu, że już mniej więcej to rozgryźli, prawda? Natomiast nie na wszystkich stronach. Da się znaleźć jeszcze, e, strony, gdzie w argentyńskich monetach <laughs> można zapłacić, natomiast ja bym się tutaj skupił na tych lirach tureckich, które są bardziej dostępne i więcej gift cardów jest z tego, z tej waluty. E, później tak naprawdę wybieracie sobie gift cardy z tymi lirami tureckimi, z zaufanych stron, z gift cardami, takimi jak wcześniej między innymi lub innymi pokrewnymi, prawda? Z pingwinkiem, czy z jakąś dwójką. Generalnie każdy wie, o czym my tu mówimy. Wtedy płacicie, płacicie za tego gift carda coś w okolicy sto pięćdziesiąt dwa złote za wersję podstawową. Jest to dużo taniej i macie konto tylko i wyłącznie dla siebie. Jeśli nie macie znajomego, któremu ufacie, bądź w jakiś sposób, e, go znacie, prawda? Jak, natomiast jak widzicie, jest to niezwykle proste rozwiązanie. Pełny poradnik tego oczywiście, jak, e, z tego skorzystać, będzie zawarty w opisie, w linku do prywatnego filmu, żeby każdy z Was mógł to naocznie jeszcze sobie zobaczyć. Natomiast tak jak mówię, jeżeli ceni-, cenicie sobie to bezpieczeństwo, tą pewność, to skorzystajcie z tych porad wcześniejszych, które podałem, więc, e, to na pewno. I tak już sobie podsumowując cały ten materiał, e, no bo ja osobiście nie będę z nikim współdzielił konta, e, będę miał grę siedem dni wcześniej, natomiast ja po prostu skorzystam z gift cardów w tym roku, nie będę sobie zaprzątał głowy, zmieniał, e, specjalnie konta. Natomiast gdybym miał kolegę, z którym się koleguję przyjaźnie, mamy podobną konsolę, e, no to wtedy zdecydowałbym się na podzielenie po prostu tego konta. To Was naprawdę nic nie kosztuje, jest to pełnoprawna gra, każdy z Was ma ob-, jakiś różny klub, prawda? Macie różny klub odrębny, z którego możecie korzystać, jest naprawdę proste i Dziwię się, że tak mało osób z tego korzysta, bo jest to naprawdę super opcja. Kolejna kwestia, no to już jest ekstra cebulactwo, czyli po prostu kupienie gry w lirach tureckich za pomocą V P N a i podzielenie się kontem. Wtedy za konto zapłacicie niecałe siedemdziesiąt pięć złotych, za grę, przepraszam, niecałe siedemdziesiąt pięć złotych. Więc tak, oto tym sposobem z trzystu sześćdziesięciu dziewięciu złotych możecie kupić E A F C za siedemdziesiąt pięć złotych. Wiadomo, jest to troszeczkę podkręcone i dużo kombinowania. Natomiast logicznie myśląc i logicznie mówiąc, podzielcie sobie po prostu z gift cardami ze swoim kolegą. Zapłacicie to sto pięćdziesiąt złotych na osobę. Jest to super oferta, super promocja i nie będziecie przepłacać. Jest co robić, ale dla tych wytrwałych zawodników szukających okazji powiem tylko, że wybiorę dwa najciekawsze komentarze, które będą zawierały w sobie jaki pakiet i za ile wybierzecie, z ciekawym uzasadnieniem. Głównie na to uzasadnienie będę patrzył. Wtedy od razu dam Wam dostęp. Wybiorę po prostu dwie najciekawsze takie wpisy i wybiorę ich do po prostu uczestnictwa w mojej grupie premium na Discordzie w pierwszym miesiącu handlowania z E A F C. A jak wiecie, sam początek jest dosyć ciekawy, więc tutaj trzeba zrobić jak najwięcej. Więc rok temu byliśmy w top sto handlujących w pierwszym, pierwszych dwóch dniach bodajże. Także bardzo Wam dziękuję za ten krótki, e, krótki materiał, ale myślę, że treściwy na sam początek naszej wspólnej przygody w E A F C dwadzieścia cztery. Słyszymy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia.